Dzień dobry. Dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a pamiętajcie, że czytam komentarze i staram się na nie w większości odpowiadać. A my dzisiaj porozmawiamy sobie na kolejny bardzo ciekawy temat, tym razem związany z konsolą Xbox Series S, a dokładniej o wrażeniach z jej użytkowania po roku czasu. Powolutku zbliżamy się do magicznej granicy dziesięć tysięcy subów, także jeżeli wam się kanał podoba, to będziemy bardzo wdzięczni, jeżeli zostawicie nam takiego malutkiego subika. Znaczy, dla nas to bardzo wielki subik. Ponadto w dzisiejszych objawionych faktach autentycznych o nowej walucie Squid Game dużo do przekazania, a czasu mało, więc zaczynamy, bo w sumie będzie się dzisiaj sporo działo. Xbox Series S gości w moim domu od około pół roku, z kolei u kumpla odpowiedzialnego za współtworzenie kanału już prawie rok. Dlatego zdecydowaliśmy się, że to dobry moment, aby podzielić się z wami naszymi wrażeniami odnośnie użytkowania tych małych, pociesznych, białych skrzyneczek, które w założeniu mają dawać sporo frajdy, ale czy na pewno dają? A więc przez ostatnie blisko dwanaście miesięcy niestety nie było nam dane zobaczyć pełnych możliwości tej konsoli. Wciąż czekamy na tytuły wydane tylko na nową generację, które będą w stanie w pełni wykorzystać potencjał aktualnej generacji konsol. To jednak nie wpływa negatywnie na obraz, jaki przedstawił nam Series S przez ostatni rok, a jedynie sprawia, że możemy oczekiwać jeszcze więcej od i tak już prawie doskonałej konsoli. Tak naprawdę ta ciekawość przyszłości wręcz podsyca nasz apetyt na to, co przyniesie nowa generacja z kolejnymi wielkimi tytułami. Póki co ciężko przedstawić tytuł, który dawałby choć namiastkę tego, co nowe konsole potrafią, ale jak to wcześniej powiedzieliśmy, może być tylko lepiej. Mimo niedoboru gier tak naprawdę na nową generację, na konsoli jest zadziwiająco dużo do roboty. Wszystko oczywiście dzięki naszym zdaniem fenomenalnej usłudze Game Pass, za pośrednictwem której Microsoft nie pozwala nam się nudzić, oferując niezliczoną ilość gier do naszej dyspozycji, a dokładniej czterysta jedenaście tytułów, w skład których nawet wchodzi Forza Horizon pięć, więc jak widać zieloni nie oszczędzają i serwują nam nawet tytuły z wyższej półki. Gdzie już na premierę możemy odnaleźć wiele tytułów triple A, a nawet jeśli nie ma ich od razu, to w wielu wypadkach niedługo później trafiają do usługi. Dla graczy, którzy nie są nastawieni na konkretne tytuły i wolą sobie coś tam ograć, to taka opcja jest naprawdę mega korzystna. A nawet osoby, które mają kilka konkretnych tytułów na oku, pewno przeglądając listę dostępnych gier w Game Passie, znajdą choćby kilka pozycji, które ich interesują i wychodzi na to, że Series S w połączeniu z Game Pass to studnia bez dna, jeśli chodzi o dostępność ciekawych gier, ponieważ sami wiecie, że tytułów w sumie cały czas przybywa. Jak już mówimy o grach, to warto tu wspomnieć o kontrolerze, ponieważ Xbox Series S posiada tego samego pada co Series X, a ten kontroler to po prostu delikatnie zmieniony pad od Xboxa One w wersji V dwa.
Zmiany wręcz możemy nazwać kosmetycznymi i mimo że naszym zdaniem jest to świetny kontroler, to jednak zazdrościmy trochę posiadaczom PlayStation pięć ich haptycznych rozwiązań. Wiecie, co ostatnio zauważyłem? Że Xbox Series S nie ma napędu. Po tym jak powiedziałem to koledze, który używa go od roku, sam poszedł i wyciągnął zza telewizora konsolę i z zaskoczeniem przyznał mi rację, mimo że prawie o to wcześniej się nie pobiliśmy. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że dla wielu może być to ogromna wada, jednak my już przyzwyczailiśmy się do szukania promocji na tanie klucze cyfrowe do gier, których akurat nie ma w Game Passie i w sumie kolega kupił dwie gry. Psi Patrol i starszy Farming Simulator yy, dla syna, gdyż nowy Farming jest w sumie już w Game Passie, a ja syna nie mam, więc nie kupiłem żadnej gry. Dodatkowo jak dla nas zaletą jest, że gry wydawane przez Microsoft mają klucze pasujące na pecety i konsole, przez co nie musimy kupować dwa razy tej samej gry, aby zagrać na różnych platformach lub czekać rok od premiery na dany tytuł. Jako miłośnicy minimalizmu, taka genetyka w sumie, bardzo sobie cenimy prosty design oraz niewielki rozmiar konsoli Xbox Series S. Dzięki temu właśnie konsola nawet nie musi być widoczna, gdyż jeśli mamy zawieszony telewizor na ścianie, to konsola spokojnie zmieści się za nim, będąc niewidocznym, ale jakże grywalnym sprzętem. W dobie poszukiwań prostych form, naszym zdaniem konsola jest objawem dobrego smaku, nic nie próbuje nam udowodnić w przeciwieństwie do konkurencji i zdajemy sobie sprawę, że nie dla każdego Series S może być atrakcyjny, ale naszym zdaniem konkurencja jest aż nadto krzykliwa i niestety lawiruje na granicy dobrego smaku, a zwykłego kiczu. Co dla nas jest zaskoczeniem, bo przecież w poprzednich generacjach byli bardziej stonowani, a ich konsole potrafiły zachwycać swoim wdziękiem. Ogólnie obaj bardzo przywiązaliśmy się do naszych konsol. Nie odczuwamy na ten moment potrzeby przesiadki na wyższy model, choć jasno chcemy podkreślić, że nawet w tym momencie są widoczne różnice, z korzyścią oczywiście dla Series X. Jednak jakość Series S jest w stu procentach satysfakcjonująca. Dlatego jeśli macie większy budżet i większe wymagania, a stać was na Series X, to już teraz odczujecie jego przewagę, która raczej z czasem będzie się pogłębiać, ale nawet mając mocno ograniczony budżet, poczujecie magię aktualnej generacji konsol właśnie dzięki temu małemu, poczciwemu Series S. Podsumowując, to na ten moment nowa generacja konsol może wydawać się znacząco przyspieszoną i usprawnioną poprzednią generacją, jednak wynika to z potrzeby utrzymania poprzedniej generacji przy życiu, przez co gry pisane są głównie z myślą o właśnie starych konsolach. Jednak rozstaw sił będzie się z czasem zmieniał na korzyść właśnie obecnych konsol. Gracze z czasem również zaczną dostrzegać niedomagania Xboxa One czy P S cztery, gdzie tak naprawdę Xbox Series czy P S pięć będą rozwijać swoje skrzydła, a nawet najsłabszy przedstawiciel dziewiątej generacji, jakim jest Series S, zacznie nas coraz bardziej zdumiewać i zaskakiwać. Podsumowując dzisiejszy materiał, pierdolenie o Chopinie, czyli przeżyjmy to jeszcze raz. Upewnijcie się, że nie jesteście teraz sami, ponieważ przed wami objawione fakty autentyczne i formułkach z reklamy tabletek. To, co teraz usłyszycie, absolutnie nie może pozostać tajemnicą, a jeżeli się wydamy, wszystkiego się wyprzemy, udajmy, że was nie znamy i pijemy drinki w Meta Marrakeszu. Wam pewno nikt w to nie uwierzy, więc chyba najlepiej będzie, jak potraktujecie to jako żart. Kryptowaluty to coś, czego nie rozumiemy. Nie rozumieją tego nawet ci, co myślą, że rozumieją, a tym bardziej krypto nie rozumieją ich nawet twórcy. Trump niby coś tam wiedział, ale po kadencji zamilkł. Obecnie najpopularniejszym sposobem na wydobywanie kryptowalut oprócz tradycyjnego górnictwa głębinowego czy rafinowania, kryptowaluty również wydobywane są na wysokowydajnych maszynach obliczeniowych takich jak Commodore C sześćdziesiąt cztery, Amiga pięćset czy Atari tysiąc dwieście X L, a nawet komputery wiodącego polskiego producenta, czyli Odra, o realnej wydajności na poziomie tysiąc trzysta pięć. Te hipermaszyny jednak już powoli odchodzą do lamusa, gdyż teraz podstawą do wydobywania kryptowalut jest profesjonalny gaming w gry komputerowe. Gracze dorabiają się niemałych fortun, ogrywając najpopularniejsze sieciowe tytuły w obecnym czasie. Bubble Bobble, Turrican oraz legendarny polski tytuł esportowy Marienbad od Odra Gaming. Na tych maszynach, ogrywając te tytuły, możemy wydobywać właśnie walutę Squid Game, a czym ona jest? O tym zaraz. Wpierw o tym, jaka jest idea rozwiązania, aby gracze przy okazji zarabiali, kopali i grali. Chodzi o moc wymienionych przez nas sprzętów, których gry nie są w stanie nawet w promilach wykorzystać, spora część więc energii idzie niepotrzebnie w powietrze. Aby temu zaradzić, elektrownie od dłuższego czasu prowadziły intensywne prace przy wdrożeniu infrastruktury masztowej w technologii pięć G, a te za pomocą specjalnych falowników parasolowych przejmą energię generowaną w powietrze i wyślą ją do elektrowni. Elektrownia, odbierając energię gracza, sprawdzi ją pod kątem zieloności, a następnie przeliczając na ilość spędzonych godzin w danym tytule, wypłaci odpowiednią sumę graczowi, dlatego kurs kryptowaluty Squid Game uzależniony jest od popularności danego tytułu oraz jego wymagań sprzętowych. I tym właśnie jest Squid Game kryptowaluta, która właśnie opiera się na tym, że jej wartość generowana jest przez czas spędzony w grze oraz jej wymagania i generowana ilość prądu, jaka przy ograniu tej gry została wytworzona. No i to niestety wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowaliśmy. Dajcie znać w komentarzu, z jaką Wy konsolą aktualnie spędzacie czas i czy przede wszystkim jesteście z niej zadowoleni. A jeżeli macie niedosyt po tym materiale, na kanale jest sporo materiałów poświęconych właśnie konsolom aktualnej generacji, poprzednich generacji, czy też nawet sprzętów retro. A jeżeli tego Wam mało i macie ochotę na tematykę pecetową, też na kanale jest sporo filmów właśnie na tematy pecetowe, czy też laptopy i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to wbijajcie na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera i można na luzaku pogadać, Link do kanału macie oczywiście pod filmem, a my co? Widzimy się w najbliższą środę, punktualnie o bliżej nieokreślonej godzinie, bo nigdy nie wiem, na którą się wyrobię. Nie wiem, nie wiem jak, jak tą środę ogarnąć, żeby to była konkretna godzina. W każdym razie będzie to wieczorem, a więc co? Do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.